Witaj na medytacji prowadzonej, medytacji uleczenia. Znajdź dla siebie wygodną przestrzeń, tak żeby nikt cię nie rozpraszał, żeby nic ci nie przeszkadzało. Połóż się wygodnie, najlepiej na macie. Połóż się na plecach. Ręce ułóż wzdłuż tułowia. Wnętrze dłoni skierowane do sufitu. Rozluźnij swoje stopy, nogi. Rozluźnij swoje ręce. Przenieś uwagę na brzuch, na klatkę piersiową. Poczuj, jak z każdym wdechem Twoja klatka piersiowa delikatnie unosi się do góry, a z każdym wydechem opada na dół. Spokojnie oddychaj. Poczuj, jak całe Twoje ciało robi się ciężkie i zapada się w matę, a Ty spokojnie oddychasz. Rozluźnij szczękę. Poczuj, jak miękko opada język. Rozluźnij swoje policzki, oczy, czoło. Poczuj, jak rozluźnia się cała Twoja głowa. Wyobraź sobie siebie w miejscu, w którym czułabyś się najlepiej. Gdzie chciałabyś, gdzie chciałbyś teraz być? Czy jest to łąka pośrodku lasu, gdzie słyszysz szum drzew?
Czy spokojne jezioro, a ty jesteś pośrodku niego na małej łódce albo jachcie? Czy to jest morze, ciepły piasek i szum fal? A może ulubione miejsce w twoim domu, taras albo łóżko z ulubioną kołdrą i poduszką? Przenieś się tam. Oddychaj. Nie ma niczego i nikogo wokół. Jesteś sama. Czujesz tę ciszę. Na początku czujesz, że jest za cicho. Czujesz się obco, czujesz jakąś pustkę. Oddychaj. Teraz wsłuchaj się w odgłosy ciszy. Czy słyszysz dzieci bawiące się w morzu? Czy muchę albo innego owada brzęczącego obok? Nie odganiaj go. Leż nieruchomo. Może ten owad na tobie usiadł. Skup się na odczuciu łaskotania. Oddychaj. A teraz pomyśl o tym, co cię boli. Gdzie w ciele czujesz dyskomfort? Czy to prawda, że musi boleć? Skup się teraz na tym miejscu. Co to jest? Wyobraź sobie, co się dzieje w tym miejscu. Czy czujesz tam ciepło, zimno, mrowienie? Czy to miejsce jest połączeniem kości, mięśni? Gdzie czujesz ból? Nie skupiaj się na bólu, tylko na wyobrażeniu sobie tego miejsca w ciele. Oddychaj cały czas spokojnie.
Wyobraź sobie, jak jesteś wewnątrz swojego ciała i otulasz to miejsce miłością. Głaszczesz je, dotykasz. Czujesz ten przyjemny i łagodzący dotyk. Oddychaj. Zobacz i poobserwuj, co się dzieje. Czy ból jest mniejszy? Czy czujesz się lepiej? Oddychaj. A teraz spróbuj przypomnieć sobie, skąd jest ten ból. Kiedy poczułaś go po raz pierwszy? Oddychaj. Czy ta sytuacja, w której poczułaś dyskomfort w ciele, była tylko raz, czy się powtarzała? Wejdź w tę sytuację teraz. Przypomnij ją sobie. Na pewno teraz czujesz inne emocje niż wtedy za pierwszym razem. Wyobraź sobie, jakie to smutne, przykre, a może stresujące cię wydarzenie. Wyobraź sobie, jak ono odpływa, jak chmury na niebie. Widzisz tę sytuację? Widzisz ją, jak się oddala? Zrób to samo z bólem, który czułaś wcześniej, a może jeszcze czujesz. Posadź go na chmurce i popatrz, jak odpływa. Nie ma go. Oddychaj. Teraz znowu poobserwuj swoje ciało. Cały czas leżysz w ulubionym miejscu. Oddychaj.
Nic cię już nie boli. Czujesz spokój i radość z tego, że zaraz wstaniesz i z nową mocą przystąpisz do kolejnych zadań swojego dzisiejszego dnia. Oddychaj. Poczuj, jak z każdym wdechem napływa do ciebie energia do działania. Poczuj, jak napełniasz się cała tą energią. A teraz poruszaj lekko stopami i dłońmi. Wróć do tu i teraz. Wyciągnij ręce za głowę. Rozciągnij swoje ciało. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, obejmij je dłońmi i pobujaj się na boki, raz w lewą, raz w prawą stronę. Teraz potrzyj o siebie stopami i dłońmi i powoli, delikatnie przez prawy bok wróć do pozycji siedzącej. Miłego dnia. Sat Nam.